Fundacja Iskierka zaprasza na wyjątkowy koncert, który odbędzie się trzeciego grudnia w klubie Rura, a który wesprze dzieci i ich rodziny walczące z nowotworami.
Fundacja Iskierka pomaga dzieciakom, które zostały dotknięte chorobą nowotworową. Pomaga im w szpitalach, będąc na oddziałach bezpośrednio, organizując im przecudowne zajęcia, artoterapię i różne formy e, atrakcji, które pozwalają im przetrwać ten trudny czas w szpitalu. I pomaga również całym rodzinom, ponieważ dzieciaki, które zostały dotknięte chorobą nowotworową, to również rodzina i zdrowe rodzeństwo i rodzice, jeden z rodziców, który przebywa na stałe w zasadzie w szpitalu, to jest tak, że jeden rodzic jest dzieciakiem w szpitalu, drugi dojeżdża i opiekuje się zdrowym rodzeństwem, także cała rodzina zostaje przewrócona do góry nogami. Wsparcie jest bardzo szerokie, ponieważ jest to pomoc i ekonomiczna, jak wiadomo w takiej sytuacji, kiedy jeden z rodziców najczęściej musi przestać pracować, i psychologiczna, ponieważ jest to bardzo trudna sytuacja dla rodziców, dla dzieciaków, także ta pomoc Iskierki jest nieodzowna i bardzo szeroka. No i obejmuje całe województwo śląskie, również Częstochowę, ponieważ nie mamy tutaj oddziałów onkologicznych dla dzieciaków w Częstochowie. Co za tym idzie, wszystkie dzieciaki, które y, zachorują, które są tutaj z Częstochowy, z okolic, trafiają do jednego ze szpitali, którymi właśnie opiekuje się Fundacja Iskierka. To już tradycja, bo już szósty raz organizujemy koncert dla Fundacji Iskierka. Jest to koncert charytatywny i cały dochód z koncertu przeznaczony jest na działalność fundacji. W tym roku, trzeciego grudnia o dziewiętnastej w klubie Rura wystąpi dla nas Daria ze Śląska. Koncert pod hasłem Dajmy czadu dla Iskierki jest o tym, żebyśmy dali czadu i pomagali, bawiąc się świetnie przy cudownej muzyce Darii ze Śląska, która jest nowością na polskim rynku muzycznym, ale piękne teksty, piękna muzyka, niesamowita atmosfera. Naprawdę zachęcam, bo w takich wspaniałych okolicznościach y, muzycznych, kulturalnych możemy też pomagać dzieciakom. Także dajmy czadu dla Iskierki trzeciego grudnia o dziewiętnastej w Rurze. Zaproszenia na ten koncert można do, y, nabyć na kup bilecik kropka p l lub również przed samym wydarzeniem, przed koncertem.